Większość życia pracowałem na dwa etaty. Próbowałem utrzymać na finansowej powierzchni siebie i moją rodzinę. Wiecznie zagoniony, uczestnik wyścigu szczurów. Jednak nic co złe nie trwa wiecznie. Ostatnie lata spędziłem pracując za granicą. Pracowałem jako spawacz w Anglii, Walii, Belgii, Holandii, Norwegii, czy też w Niemczech. Teraz stanąłem na nogi, zaczynam życie od nowa. Chcę spełniać swoje małe marzenia. Spanie w lesie, ognisko pod gwiazdami, wiejskie wędrówki. Chcę poznawać moją ojczyznę, Polskę moją ukochaną. Czasem samemu, czasem z moją córką lub innym towarzyszem wędrówki. O tym będzie moja historia.